W, y, wchodzę właśnie do I N G, mamy siedemnastą pięćdziesiąt sześć, także może ja już będę mm, właśnie wbiję, bo ogólnie mi się wydaje, że im będę wcześniej, no super, im będę, widzicie, wielki koncert, gdzie gwiazdą będzie Kury, nowe wyjątkowe y, U G C w mieście I N G. Wykonaj zadanie, koniecznie wpadnij na koncert dwudziestego drugiego jedenastego. No dzisiaj mamy dwudziesty dziewiąty, w sumie to jest y, sezon czwarty, także e, to już było. I, i wychodzimy. No to już było, słuchajcie. I wychodzimy. Mamy tutaj y, naszego wspólnika. On jest super. Mamy Edzia. Edzio jest super. Mm, rozmawiamy razem z Edziem. Tutaj mamy scenę, scenę, widzowie. Tutaj będzie za ogólnie kilka y, minut. Za trzy minuty? Dwie. Za dwie minuty, widzowie, będzie tutaj koncert Kurego, na którym wbijemy. Już mamy napisane koncert Kury i za dwie minuty dwanaście odliczanko. Czekamy, widzowie, tę chwilę, bo po prostu e, dużo myślę, że was będzie. Nie wiem, czy dużo was to będzie, widzowie. Może. Może, widzowie, was dużo będzie. Nie wiem. Powiadomienie odebrałeś? Ok. No jakiś błąd podobno. Dobra. I mamy minutę. Dobra. Dobra. Czekamy. Sobie mamy tutaj e, dance golden e, gąbka. <laughs> Niepotrzebna mi gąbka. Mamy tutaj dwie minutki, ale to się zacznie, widzę, mi się wydaje, że wcześniej. Mamy tutaj minutę, tutaj mamy dwie minuty, siedemnasta pięćdziesiąt osiem, mamy minutę dwadzieścia sekund. A może, widzowie, nie wiem. Nie, będzie, e, punktualnie będzie o osiemnastej, także e, to jest ogólnie taki, taki, taki film, w którym ja nagrywam razem wspólnie z głosem, bo pierwszy właśnie y, y, film, y, właśnie koncert Kurego, nagrałam w, w, w takiej jakby troszkę połowie. Nie było mnie. Dobra, mam widzę pięćdziesiąt sześć sekund. Y, nie było mnie, może ja włączę głośność. Y, przynajmniej było słychać, jak Kury śpiewa. Przyjdę, przyjdę na koncercie. Co tu, co tu jest? Pokaż. Przyjdę na koncert powinno być, nie na koncercie. Przyjdę na koncercie. Już będzie za trzydzieści sekund prawie koncert, wiesz, słuchaj. I, i kto to napisał? Jakiś Milionowski napisał to. Mhm, super. trzydzieści pięć sekund, dwadzieścia sześć, słuchaj. dwadzieścia pięć, o, będzie odliczanie chyba dziesięć, dziewięć, tak mi się wydaje, on będzie chyba odliczał. Wojtek sześć siedem będzie odliczał, tak mi się przynajmniej wydaje. Czeka pewnie do dziesiątki, piętnaście sekund. piętnaście sekund, okej. No mam tutaj sporo ludzi, w którym kury, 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 trzy, dwa, jeden, dziesięć sekund. <laughs> Tak myślałam. Dobra, widzowie, słuchajcie, zaczynamy koncert Kurego.
Jesteśmy, widzowie. Jesteśmy, jesteśmy.
Siemano, miasto I N G, jesteście tu?
Tak, jesteśmy.
I dzisiaj gramy razem. Tylko dobre show, które warto podać dalej. Na start Mikasa, bo tutaj z wami czuję się jak w domu. Let's go!
Jesteśmy, widzowie. To jest ogólnie... Yy, nie jest na żywo. Ale to jest po prostu ustawione, tak. O! Jest! Przyszedł kury do mnie. Tańczę sobie w tych kroksach tu, o. Tak mi się wydaje, że on w ogóle, widzowie, jest. To jakby. Tylko że go nie ma jakby na serwerze. Sprawdźmy. Nie. Wojtek? Nie, po prostu jest to zapro- zaprojektowane. Tyle pytań. <laughs> Ja to wszystko zrobiłem. Zosta- zostało pod prąd. Zostało to... No. Jakby widzowie mi teraz prąd wywaliło, to bym naprawdę się zdenerwowała. To jest naprawdę super. Czekajcie, włączmy taniec jakiś fajny. Mi casa es espera cuerda. Przepraszam. On to serio śpiewa chyba. Nie, on tak tylko rusza tą buzią. Fajne. To ktoś, coś, coś chyba, chyba umiera ktoś za tym telefonem, naprawdę, albo za komputerem. Mija stuwa, no. Pff, no i <laughs> zaciął nawet. Mi casa es espera cuerda. Przepraszam, bo nie mam pojęcia. A widzowie, strasznie coś do mnie podchodzi, nie wiem. Do nich też tak podchodzi. Ale widzowie po prostu zaprojektowane tak w sumie. O, patrzcie, jak to fajne. Patrzcie, widzowie. Widzicie to? Takie. Bawimy się razem wspólnie, on też tańczy. Podoba mi się ta postać, widzowie, w sensie, że on ma takie okulary. Muszę na pewno kupić, żeby zaprojektować takie okulary. Miałam rude włosy. Jestem blondynką. Powinno być takie. Super. Bardzo ładnie, słuchaj.
Hej, miasto I N G, jesteście niesamowici. Co za atmosfera! Mikasa po polsku znaczy mój dom. A wy tutaj w mieście I N G możecie zbudować swój własny dom i Urządzić go po swojemu. Obczajcie to, a teraz lecimy dalej. Czas na lek. Cały czas szukałem szczęścia, było dosłownie obok.
Też się nie wkręcam, w końcu mam nad głową, w końcu być sobą, to na co jest, na nie jeszcze lejca. Nie daję wam, to nie daję. A fajny napis tu, kury. Origami to znowu. Widzę, osiemnasta trzy, to, to co najmniej do dwudziestu będzie. No zawsze pamiętam, choćby kończył się świat, to ja nigdy nie zasnę. Zaśpiewaj mi za ciebie lekarstwa. Całym paletę Bo tak czuję, mówię to z głowy, serio, serio. Dziękuję każdemu, kogo spotkałam. Hmm? Dziękuję, nawet kiedy się przy... Dawam lek, dawam lek, na całe zło, dawam lek, na całe zło. Nie patrzę wstecz, nie patrzę w przód, patrzę teraz. A mi się widzowie ogólnie tak normalnie ucieszyła, jakby to był mój koncert, słuchajcie, tak ogólnie. Ja bym mogła też widzowie coś zaśpiewać, tylko w sumie nie mojego, tak. Żebyście tak jak ja nie bali się. Ogólnie to, jak, jeżeli on śpiewa lek, to znaczy, że Haj Hania też jakby jest, nie? Na przykład jak będzie też możliwe, że Zakochane Pary, to nie tylko śpiewa on Zakochane Pary, jak i jeszcze jeden, tylko że ja nie pamiętam dokładnie kto. Serio nic się stało, bo chcę ci dać cały świat, by za ciebie lekarstwo. Całą paletę. Ja go nawet nie... Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja go nawet nie znam X D. Nie wierzę, ale nie mam pomysłu na odcinek. Ale nie mam pomysłu? Czy mam? Ale nie mam, dobra. O. Teraz on śpiewa, tak myślałam właśnie, że mam nadzieję, że... Nie widzę tego. Mam nadzieję, że nie będzie długo. Czemu? O, o to też znam. O, ja znam admin. Jak dostać U G C? Mm, na tysiąc robię serial. Specjal, przepraszam. Ja na pięćset robię piosenkę z głosem. Ja mam admina w Doors. O, fajnie. Masz admina.
Pójdę się odnajdę, bo jestem normalny i nie będę. Chociaż to, co robię, nie jest normalne i nigdy nie zrozumieją tego wszyscy. W życiu stoczyłem kolejne batalie i mordeczko stałem się silny jak nigdy.
Takie robię sobie złote serce, złote głosy, milion nowe, nowe głowy. Słyszę buja cały blok, cały rok, całą dekadę. U mnie jak u W W O, lojalnym składem damy radę. I na pewno nie zatrzyma mnie twoje gadanie. Powiem jedno, zawsze sobie ze wszystkim poradzę z konsekwencją. Ciągle wszystko z konsekwencją. Mam dwadzieścia cztery lata, przeszedłem niejedno piekło.
O, ej, jak ładnie. Patrzcie, S, P, S I N G. Jest nawet taki chyba bank. Bank I N G, chyba tak jest nawet. No tak, jest taki lew. Bank I N G, no to super. Ja widzowie już jestem po prostu w grze. A widzowie, chciałabym mieć koncert, przyznam, naprawdę. Chciałabym zagrać jakiś koncert, tylko że ja nie mam żadnej piosenki. Tak w sumie.
Chciałem znowu każdego roku też chodził parę hip-hopów. Byłem zaślepiony myślą, że to będzie wieczne i grałem w amoku. Dzisiaj wydaje się, że wiem już wszystko, ale to tylko gadanie idiotów. Bawimy się razem jak króle, ale mam ważny przekaz. Nie zawsze i nie każdemu warto ufać, szczególnie w sieci, gdzie niektórzy lubią mącić. Niech bla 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 zostanie tylko w moim kawałku. Lecimy dalej.
Mam jakiś mocniejszy beat, widzowie. Co mi tu piszą? Muszę patrzeć na wideo. O, jest coś. Six seven, tak myślałam. Seven, six, seven, six, seven, hook. Six, seven, six, seven.